Cześć kochani. Wpadam do Was z małą aktualizacją. Dzisiaj gramy koncert w Gdańsku, w Dworze Artusa. I jeśli ktoś chciałby posłuchać, to można, gdyż koncert jest transmitowany na żywo w programie drugim Polskiego Radia. Również w playerze, więc można słuchać przez internet. Dzisiaj o dwudziestej Och Orkiestra. Będziemy grać piękne, barokowe kantaty o tematyce Bożego Narodzenia. Więc serdecznie zapraszam. Co do filmu, to jestem na najlepszej drodze, żeby się jutro pojawił mój <laughs> chaotyczny vlog podróżny. Już prawie go zmontowałam. Mam nadzieję, że po koncercie jeszcze uda mi się dokończyć i że internet pozwoli na załadowanie go na YouTube. Ostatnio było z tym ciężko. Ładował się jedyne pięć godzin. Całą noc prawie. Przynajmniej całą moją noc, czyli tyle, ile spałam. Jutro ruszamy dalej. Szkoda, bo pięknie w tym Gdańsku. Jutro ruszamy do Gorzowa, potem do Wałbrzycha i do Jeleniej Góry w niedzielę. Codziennie gramy koncerty. I w niedzielę w nocy wracam do domu i będę mogła w końcu posprzątać i ubrać choinkę. Mam nadzieję, że tydzień Wam mija spokojnie. I jeszcze raz serdecznie zapraszam do posłuchania koncertu. Bardzo polecam. Zwłaszcza, że będę się tam produkowała również troszeczkę solo. Zapraszam. Pa!